Sobota, dwunastego września, Małgorzata Rogaty, dzień dobry. Czas na główne wydanie zbliżenia, więc zaczynamy. Ewakuacja pacjentów szpitala we Włocławku.
Staramy się, aby to ognisko w szpitalu jak najszybciej opanować.
Jest dzienny rekord zakażeń koronawirusem w regionie.
Obecnie w szpitalu w Grudziądzu w oddziale zakaźnych hospitalizowanych jest pięćdziesiąt jeden osób.
Groźny pożar kamienicy w Bydgoszczy.
Ogień już wychodził dachem, także ciężko było go opanować.
W ogniu stanęło poddasze jednego z budynków. Zabytki na wyciągnięcie ręki.
Codziennie musimy spróbować zarówno zachować to, co jest możliwe do zachowania.
Trwają Europejskie Dni Dziedzictwa.
Mamy w czasie tej uroczystości przypomnieć sobie o czasach rozwoju.
Nowy dzienny rekord potwierdzonych przypadków koronawirusa w regionie pięćdziesiąt cztery osoby i nowe ognisko zakażeń szpital we Włocławku. Pacjenci z pozytywnym wynikiem testu na obecność SARS-CoV dwa zostali ewakuowani z lecznicy. W sumie trzynaście osób przewieziono do placówki jednoimiennej w Grudziądzu.
Trzynastu zakażonych pacjentów ewakuowano z włocławskiego szpitala w piątek wieczorem. Lekarze określają ich stan jako poważny, ale wynika to z chorób współistniejących, a nie z zakażenia koronawirusem. Żaden z nich nie musi być podłączony do respiratora. To kolejni pacjenci leczeni w szpitalu w Grudziądzu, który do niedawna pełnił rolę jednoimiennego, dedykowanego pacjentom z COVID dziewiętnaście.
Obecnie w szpitalu w Grudziądzu w oddziale zakaźnych hospitalizowanych jest pięćdziesiąt jeden osób, w tym pięć osób ze względu na swój stan zdrowia wymaga podłączenia do respiratora.
Ognisko koronawirusa wybuchło na drugim oddziale chorób wewnętrznych. W czwartek potwierdzono zakażenie u jednej z pielęgniarek. Wymazy pobrano od osób, z którymi miała kontakt. Pacjenci z negatywnym wynikiem są przewożeni do innych szpitali w regionie. Przebywali ponad czterdzieści osiem godzin z zakażonymi. Istnieje więc ryzyko, że i u nich z czasem choroba może się rozwinąć.
Część z tych osób trafi na oddział zakaźny do Świecia i prawdopodobnie inne również do Bydgoszczy, ale tutaj jeszcze czekamy na ostateczne decyzje.
Dyrekcja szpitala we Włocławku zdecydowała o przebadaniu stu kolejnych osób, które mogły zakazić się koronawirusem.
Staramy się, aby to ognisko w szpitalu jak najszybciej opanować, dlatego te wymazy są też bardzo szybko badane. No, w przypadku tych pierwszych sześćdziesięciu siedmiu Już po dwudziestu czterech godzinach mieliśmy wyniki.
Sytuacja epidemiczna w regionie zmienia się. W ostatniej dobie padł kolejny rekord. W województwie przybyło pięćdziesięciu czterech zakażonych, najwięcej we Włocławku i powiecie aleksandrowskim, który objęty jest alertem epidemicznym, co oznacza, że może trafić na listę powiatów objętych tak zwaną żółtą strefą. Zmarł sześćdziesięciopięcioletni pacjent grudziądzkiego szpitala, ale są też dobre wiadomości. Walkę z COVID dziewiętnaście wygrało trzynaście kolejnych osób. Od początku epidemii na Kujawach i Pomorzu zakażenie koronawirusem potwierdzono u tysiąca pięciuset osiemdziesięciu sześciu pacjentów. Zmarło pięćdziesiąt pięć osób. Wyzdrowiało blisko tysiąc. Epidemię na bieżąco monitorują służby wojewody i inspekcja sanitarna. W kwarantannie przebywa dwa tysiące mieszkańców. Do tej pory pobrano ponad sto czterdzieści siedem tysięcy wymazów. Sytuacja w kujawsko-pomorskich szkołach stabilizuje się, ale zbliża się nowy rok akademicki i to uczelnie staną przed wyzwaniem uniknięcia rozwoju kolejnych ognisk epidemii. Obostrzenia obejmą między innymi akademiki. Zmniejszy się limit kwaterowanych studentów. W części może pojawić się zakaz przyjmowania gości czy organizowania zgromadzeń.
Będziemy starali się tych studentów, którzy chcą skorzystać z domów studenckich, tak rozlokować, żeby w pokojach no, była optymalnie jedna osoba.
Także Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy deklaruje otwarcie akademików. Liczba dostępnych miejsc zmniejszy się jednak o połowę, czyli zamieszka w nich około trzystu osób. Jagoda Rogatty, T V P trzy Bydgoszcz.
Groźny pożar kamienicy przy ulicy Chopina w Bydgoszczy. Około szóstej rano w ogniu stanęło poddasze jednego z budynków będącego w trakcie remontu. Nikomu nic się nie stało.
Po godzinie szóstej rano zastępy zostały zadysponowane do rozwiniętego pożaru kamienicy. Ogień już wychodził dachem, także ciężko było go opanować. Natomiast dużym plusem było to, że kamienica jest opuszczona w trakcie remontu, nikomu nic się nie stało na szczęście. Po ugaszeniu pożaru trwały prace rozbiórkowe konstrukcji dachu, samego poszycia dachu, tak żeby być pewnym, że nigdzie gdzieś tam jeszcze zarzewia ognia nie ma. To była bardzo wymagająca akcja, zastępów na miejscu około osiem, sporo ludzi zaangażowanych, roty się podmieniały co około dwadzieścia minut. Ludzie odpoczywali i wracali dalej do pracy, także męcząca i wymagająca.
Drugi i trzeci weekend września to już tradycyjnie czas obchodów Europejskich Dni Dziedzictwa. Tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem Moja Droga. To najważniejsze święto zabytków Starego Kontynentu. Jego inauguracja w województwie kujawsko-pomorskim odbyła się w Strzelnie.
Rotunda Świętego Prokopa w Strzelnie to największa romańska świątynia w Polsce zbudowana na planie koła. Powstała w dwunastym wieku, przez wieki zmieniał się jej charakter i przeznaczenie, a obiekt wielokrotnie przebudowywano. Dziś to nie tylko świątynia, ale także zabytek historii.
W sobotę mieszkańcy regionu mogli odwiedzić cały kompleks poklasztorny z przewodnikiem w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa. Moja droga to hasło tegorocznej edycji Święta Zabytków. Podczas wojewódzkiej inauguracji Dni Dziedzictwa poznać można było drogę Strzelna do nowoczesności.
Mamy w czasie tej uroczystości przypomnieć sobie o czasach rozwoju, kiedy Strzelno od osiemnastego wieku przeszło do wieku dwudziestego i w tym okresie nastąpił właściwie taki rozwój miasta najbardziej istotny i to, co istnieje do dziś, ta cała stara zabudowa, stara infrastruktura, to jest efekt właśnie tamtego rozwoju.
Europejskie Dni Dziedzictwa organizowane są od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. To dwa weekendy w roku, kiedy Europejczycy mogą odwiedzić muzea, zwiedzić zabytki, poznać historię, także w Polsce. By zachęcić turystów do zwiedzania Kujaw i Pomorza, przygotowany został specjalny przewodnik po najciekawszych i najbardziej tajemniczych miejscach.
Kujawsko-Pomorskie Centrum Kultury wydało kolejny z serii przewodnik kierunek Kujawsko-Pomorskie, które właśnie w tym roku poświęcony jest pomnikom historii. Tych pomników w naszym województwie jest siedem.
W sumie dla odwiedzających otwarte są zabytki w dziewiętnastu miejscowościach w regionie, w tym we Włocławku, gdzie pracownik Muzeum Historii Włocławka oprowadził odwiedzających po wystawie Gromczyński kontra Gaj, bój o Włocławek w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Zorganizowaliśmy spotkanie, które jest poświęcone dopiero co zakończonym obchodom setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej i obrony Włocławka w sierpniu dwudziestego roku. Chodzi o to, żebyśmy sobie na tym spotkaniu poopowiadali nie tylko o samej wystawie i o innych towarzyszących imprezach, ale przede wszystkim o tych wydarzeniach, które sto lat temu miały miejsce tutaj we Włocławku.
Europejskie Dni Dziedzictwa to symboliczne wydarzenie, bowiem władze regionu, kuratorzy zabytków i konserwatorzy dbają o dziedzictwo cały rok, by historię regionu poznawały kolejne pokolenia.
Codziennie musimy spróbować zarówno zachować to, co jest możliwe do zachowania, uratować od zagłady te obiekty, które bez naszej interwencji już pewnie przestałyby istnieć. Takich miejsc także mamy w naszym województwie bardzo wiele.
Okazja do zwiedzenia zabytków będzie jeszcze w niedzielę, a także w kolejny weekend. Wstęp do otwartych miejsc jest całkowicie bezpłatny. Mateusz Dul, T V P trzy Bydgoszcz.
To jest sobotnie główne wydanie zbliżeń, co przed nami? Sobota dla zdrowia. Profilaktyczna akcja w Toruniu. Święto bluesa w Świeciu.
Choć zajmują wysokie stanowiska, to często nie zarabiają tyle samo co mężczyźni. Luka płacowa w Polsce od kilku lat rośnie, a kobiety coraz głośniej mówią o swoich doświadczeniach związanych z dyskryminacją płac. Tym bardziej, że problemu, gdy ubiegają się o pracę, nie widać.
Kobieta z pasją, która nie boi się wyzwań. Monika Jamrych jest stylistką i wizażystką. Wcześniej pracowała w dużej korporacji. dziesięć lat temu zmieniła swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni, bo jak twierdzi, zarówno ona, jak i inne kobiety w poprzedniej firmie nie miały łatwo.
Na stanowiskach kierowniczych, a zwłaszcza dyrektorskich, przeważnie byli mężczyźni. Kobietom było bardzo trudno awansować. Oczywiście tego nie wykluczam, bo też się tak zdarzało, ale rzeczywiście musiały troszeczkę moim takim gdzieś tam okiem przejść dłuższą drogę.
Dłuższa droga do przejścia, a później nierzadko niższe wynagrodzenie. Jak pokazują najbardziej aktualne dane statystyczne, kobiety na godzinę zarabiają o trzynaście i sześć dziesiątych procent mniej od mężczyzn.
Jeżeli chodzi o te stawki godzinowe, to zasadniczo można powiedzieć, że ta różnica w poziomie wynagrodzeń wzrasta.
I różni się w zależności od wykonywanego zawodu. Największe dysproporcje między zarobkami kobiet i mężczyzn dotyczą przedstawicieli władz, kierowników i specjalistów. To problem widoczny w całej Polsce, także na Kujawach i Pomorzu.
W naszym województwie przeciętne wynagrodzenie mężczyzn to było około cztery tysiące sześćset złotych, a kobiet nieco ponad cztery tysiące sto złotych, czyli ta różnica w poziomie wynagrodzeń jest prawie pięćset złotych.
Zdaniem socjologów zjawisko to jest przejawem wciąż niejednakowej pozycji kobiet i mężczyzn w życiu społecznym i zawodowym.
Są one często postrzegane jako pracownicy mniej dyspozycyjni, mniej zaangażowani, jako być może też pracownicy, w których mniej opłaca się firmie inwestować.
Marta Sikora to członkini zarządu jednej z niepublicznych uczelni i prezes firmy szkoleniowej. Kobieta na wysokim stanowisku, która problem nierówności płci i płac zauważa od lat.
Często jest tak, że kobiety po prostu nie proszą o wyższą pensję. Najczęściej jest tak, że to mężczyzna idzie do pracodawcy, pokazując, że jest wart więcej i prosi o podwyżkę.
Walczymy, ale orężem jest też sprowadzanie tej walki, przykładanie jej takiej jednoznacznej łatki feminizmu, który niekoniecznie jest dobrze odbierany. W związku z tym czasami same kobiety się um, nie przyznają do tego albo odżegnują od tego.
Tym bardziej, że ewentualne nierówności zauważają najczęściej po zatrudnieniu w firmie.
Nie zobaczymy w ogłoszeniach o pracę luki płacowej między kobietami a mężczyznami. Oferty pracy nie zawierają i nie mogą zawierać wymagań dotyczących płci. Oferowane wynagrodzenie będzie dotyczyło stanowiska, jakiego, jakie oferuje dany pracodawca, a nie płci.
Problem jednak, jak pokazują dane statystyczne, jest. W lipcu posłowie Prawa i Sprawiedliwości złożyli w Sejmie projekt ustawy, którego celem jest zlikwidowanie luki płacowej. Ma on rozszerzyć definicję mobbingu o kategorię rozróżniającą wysokość wynagrodzenia ze względu na płeć. Kinga Wasilewska, T V P trzy Bydgoszcz.
W Ciechocinku odbył się piąty Kujawsko-Dobrzyński Dzień Kultury Rolniczej, Leśnej i Łowieckiej. Impreza ma przypominać o tradycjach i o współpracy rolników i myśliwych. W ostatnich miesiącach jest ona szczególnie intensywna w związku z afrykańskim pomorem świń.
Afrykański pomór świń to choroba zakaźna i bardzo niebezpieczna, nie dla ludzi, a dla zwierząt. Wiedzą to przede wszystkim hodowcy trzody chlewnej.
Jest to obecnie bardzo duży problem dla, dla rolnictwa, z tego względu, że hodowla trzody chlewnej podupadła w ostatnich latach ze względu na opłacalność produkcji, a choroba, która jest przenoszona między innymi przez dziki, powoduje duże straty w tych hodowlach, które jeszcze pozostały.
Przeciwdziałać rozprzestrzenianiu się A S F ma redukcja populacji dzików, które roznoszą wirusa tej choroby. Tych jednak z każdym rokiem przybywa. Tylko w powiecie włocławskim od początku kwietnia tego roku myśliwi odstrzelili już prawie dwa tysiące dzików.
Odstrzelono w tym samym okresie analogicznym do roku poprzedniego około sto czterdzieści tysięcy dzików więcej, ale dynamika rozrostu roz-, populacji dzika, rozwoju dzika jest tak ogromna, tak wielka, że to są wszystko kropla w morzu te odstrzały.
Współpraca myśliwych i rolników widoczna jest jednak znacznie częściej, na przykład podczas ochrony zagrożonych gatunków.
Tam, gdzie zajmujemy się aktywną ochroną zwierząt, szczególnie tych gatunków, które giną lub znajdują się na krawędzi wyginięcia, a są to gatunki przede wszystkim zwierzyny drobnej, robimy to w porozumieniu z rolnikami. Rolnicy bardzo, bardzo nam dużo tutaj w tym zakresie pomagają.
Okazją do przypomnienia tej współpracy był Kujawsko-Dobrzyński Dzień Kultury Rolniczej, Leśnej i Łowieckiej, który odbył się w Ciechocinku.
Bardzo się cieszę, że takie wydarzenia są organizowane, że jest okazja, żeby wspólnie się spotkać, poświętować mimo tych trudnych warunków, mimo tego, że ten rok jest dosyć trudny, ale myślę, że tym bardziej warto się spotykać, warto też rozmawiać głównie o tym, co nas łączy.
Podczas wydarzenia można było nie tylko spróbować wyrobów z dziczyzny, ale także z bliska przyjrzeć się różnym gatunkom ptaków łownych.
Mam tutaj cztery orły, jest jeden orzeł stepowy, trzy przednie. I to tu mam kilka sokołów, no jest białozór, jest sokół wędrowny, raruk, jest tak samo haris, tak myszołów towarzyszący.
Ona jest tak delikatna i tak piękna, że to jest wielka przyjemność.
No jest coś, coś ciekawego, jest to coś, myślę, wartego propagowania, jest to takie, no myślę, no ciekawa rzecz.
Była to już piąta odsłona wydarzenia. Po raz trzeci Kujawsko-Dobrzyński Dzień Kultury Rolniczej, Leśnej i Łowieckiej odbył się w Ciechocinku. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
Bydgoska fabryka obrabiarek do drewna po raz ostatni otworzyła swoje drzwi dla zwiedzających. Historia tego zakładu sięga dziewiętnastego wieku. Niebawem firma zmienia siedzibę i opuszcza zabytkowe mury. Mieszkańcy Bydgoszczy mieli więc niepowtarzalną już okazję zobaczyć to miejsce z bliska.
Wiekowe maszyny, wyjątkowy klimat i przemysłowa historia miasta zaklęta w zabytkowych murach. Co roku bydgoską fabrykę obrabiarek do drewna odwiedzają tłumy zwiedzających. Tak też było tym razem, mimo pandemii koronawirusa.
Zawsze nas interesowało, jak to wygląda tutaj w środku, gdyż no jest to dosyć duży obiekt, widoczny, ale w środku jeszcze nigdy nie byliśmy. Wiemy, że to ma zniknąć, także chcieliśmy skorzystać z okazji.
Tutaj jest kultura Bydgoszczy, kultura przemysłowa to jest też ważny element kultury w ogóle. Bardzo ciekawe wydarzenie, nie tylko muzea, ale również fabryki, to są też jakby muzea kultury przemysłowej.
Fabryka obrabiarek do drewna w Bydgoszczy powstała w dziewiętnastym wieku dzięki Karlowi Blumwemu. W tym czasie miasto przeżywało prawdziwy przemysłowy rozkwit. Produkowano tu między innymi luksusowe meble, które trafiały na zachód Europy. W mieście działało wówczas ponad dwanaście tartaków, rosło więc zapotrzebowanie na maszyny.
Ta duża liczba tartaków to bierze się stąd, że kanałem bydgoskim było spławiane drewno i chodziło o to, żeby można było je tutaj na miejscu przerabiać.
Bydgoska fabryka działa nieprzerwanie od stu pięćdziesięciu pięciu lat. Teraz jednak czekają ją zmiany i przeprowadzka do nowej siedziby w Trzeciewcu.
Nowe plany, które na pewno no, tu w tym pięknym miejscu nie mogłyby być realizowane. A tam droga do rozwoju stoi przed nami otworem, jak najbardziej.
Fabryka zostanie, obiekty są, są pod opieką konserwatora zabytków. Ten budynek, w którym jesteśmy również.
Działka przy ulicy Nakielskiej zyskała nowego właściciela. Na terenie fabryki ma powstać około sześćset mieszkań.
Zamiast marszu darmowe badania. W Toruniu odbył się dziś finał walkatonu organizowanego przez Fundację Nauka dla Zdrowia. W tym roku ze względu na pandemię impreza miała inny charakter, ale cel pozostał ten sam – pomoc potrzebującym.
Z racji tego, że w tej chwili ciężko dostać się gdzieś do lekarza, zrobić badania, a tutaj w szybkim tempie w zasadzie można kilka różnych badań zrobić. Do tego bezpłatnie, także bardzo fajna akcja.
Postanowiliśmy jako fundacja zorganizować największą mobilną przychodnię w Polsce. Przebadaliśmy w różnych kategoriach chorobowych olbrzymią ilość osób. Zrobiliśmy testy z profilaktyki upadków, badania spirometryczne, badania densytometryczne, kardiologiczne i szereg innych badań.
Postanowiliśmy zachęcać wszystkich w całym kraju do aktywności fizycznej wszelkiej maści. Więc choć jesteśmy walkatonem i tak się nazywamy, to w tym roku dopuściliśmy każdą formę aktywności fizycznej. Każdy, kto wykonał jakikolwiek trening, czy to był spacer, czy to było pływanie, czy to były ćwiczenia fizyczne na, na jakichś tam zajęciach fitness i rzucił screen swojej aktywności na naszą stronę nauka dla zdrowia kropka p l, ten przyczynił się do realizacji celu charytatywnego, w którym w tym roku było przekazanie wózków inwalidzkich dla mieszkańców domów pomocy społecznej w całym kraju. Już sto wózków przekazaliśmy dla D P S-ów, natomiast w ten weekend jeszcze nawijamy do aktywności fizycznej każdego, w każdym miejscu w kraju. Oczywiście liczymy głównie nasze województwo, bo tutaj Walkaton powstał.
E, Do końca weekendu, czyli jeszcze dzisiaj i jutro, każdy, kto zrzuci taką aktywność na naszą stronę internetową, może wziąć udział w konkursie i nie tylko pomoże tym mieszkańcom D P S-ów, bo, bo te wózki mamy i chcemy je przekazać oczywiście, ale także może wygrać opaskę monitorującą aktywność fitness. Szczegóły są na naszej stronie internetowej.
Już po raz piętnasty muzycy z regionu spotkali się w otwartej przestrzeni Światłowni, by wykonać utwory stworzone przez Jacka Kaczmarskiego. To festiwal poświęcony twórczości poety i pieśniarza oraz twórcy tekstów piosennek o tematyce społeczno-politycznej oraz konkurs, w którym rywalizują artyści z Kujaw i Pomorza.
Cichu wrzask, szczęk i śpiew.
Zauważyłem, że im więcej lat upływa od śmierci Jacka, tym więcej młodych ludzi uczestniczy właśnie w naszej imprezie. Oni odnajdują zupełnie inną postać Jacka. Dla nich już absolutnie nie jest on bardem Solidarności. My zresztą z tym pojęciem walczymy od początku istnienia festiwalu, ponieważ Jacek Kaczmarski nigdy nie był bardem Solidarności. Po prostu jego utwór Mury został wykorzystany w pewnym momencie z potrzeby chwili. Natomiast sam, sam utwór Mury świadczy o tym, jeżeli dokładnie wysłuchać słowa, świadczy o tym, że nie jest to pieśń masowa, jest to wręcz pieśń antymasowa.
Ten festiwal to jest szansa, okazja do wymiany właśnie własnych wizji twórczości Kaczmarskiego, spotkanie się wzajemne z własną wrażliwością. Myślę, że to jest tutaj najcenniejsze. Część konkursowa też jest oczywiście ważna, ale myślę, że to, że się spotykamy, obserwujemy, słuchamy się nawzajem, jest, jest najcenniejsze.
A teraz coś dla miłośników bluesa. W parku przy Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Świeciu trwa festiwal Blues na Świecie. Wczoraj na scenie wystąpił zespół Boogie Boys oraz grupa Cree z Sebastianem Riedlem, którego występ był muzycznym wspomnieniem legendy polskiego bluesa, wokalisty zespołu Dżem, Ryszarda Riedla.
Wystąpiliśmy z, z programem pod tytułem Wspomnienie o moim ojcu. Są numery z repertuaru grupy Dżem. Jego z tych czasów no, wybrane w taki sposób, żeby przypomnieć i, i te wcześniejsze lata, i te późniejsze, te, te znane numery, te, te mniej, mniej gdzieś odtwarzane w radiu, ale żeby wspomnieć, przypomnieć e, czasy ojca i, i jego, jego klimat.
Blues to jest początek, blues to są korzenie i od tych korzeni wyrastają kolejne pnie, drzewa, konary i wszystko to, co z muzyką się wiąże, wychodzi z bluesa.
Bardzo cieszymy się, że w tym roku mogliśmy również zorganizować ten festiwal. Przede wszystkim to, co jest dla nas nowe, to rygory sanitarne, ale odby, o, sama impreza jest dla nas takim podsumowaniem tych dziesięciu lat, a z drugiej strony staraliśmy się tak dobrać gwiazdy, aby rzeczywiście jak najbardziej było to dla nas atrakcyjne. Mamy gwiazdy zagraniczne, niemniej jednak będą to koncerty online.
Jest to dziesiąta edycja wspaniałego festiwalu, który przez wiele, wiele lat zdobył, stał się marką nie tylko tutaj w świecie, nie tylko w Polsce, w Europie, ale na całym świecie, ponieważ przez te dziesięć lat naprawdę gościliśmy same sławy tego gatunku muzycznego.
Moim celem jest rozwinąć ten festiwal. Mamy pewne pomysły, żeby jakby przeskoczyć level wyżej w przyszłym roku i nie chcę tego zdradzać, ale chcemy szeroko go promować i troszeczkę go rozwinąć, rozszerzyć formułę.
A teraz o ważnych imprezach sportowych. Maciej Pieszczyński, dzień dobry.
Dzień dobry. W Bydgoszczy rozpoczął się siatkarski turniej Enea Volleyball Bydgoszcz Cup z udziałem czterech zespołów: Olimpii Sulęcin, Krispolu Września, niemieckiego Netzhoppers oraz gospodarzy B K S-u Wisły. To jeden z ostatnich sprawdzianów dla drużyny Marcina Ogonowskiego przed startem Tauron pierwszej ligi. W oglądanych fragmentach turnieju bydgoszczanie pewnie pokonali zespół z Wrześni trzy do zera w setach do czternastu i dwukrotnie do osiemnastu. To było już czwarte spotkanie i czwarte zwycięstwo B K S-u Wisła z Krispolem w bieżącym okresie przygotowawczym. Dziś w naszym serwisie także wieści z piłkarskich boisk, między innymi relacja z trzecioligowych derbów Torunia. Zapraszam.
Za oknem więcej słońca i cieplej, a jaka pogoda będzie nam towarzyszyć w najbliższych dniach, o tym Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Pogodę w Polsce zaczął kształtować układ wysokiego ciśnienia, który zagwarantował nam dzisiaj tę piękną i słoneczną pogodę. Podobnie będzie także jutro. W całym regionie dużo słońca, na niebie niewiele chmur, a na termometrach od dziewiętnastu do dwudziestu jeden stopni. Także ten nadchodzący tydzień zapowiada się równie ciepło i słonecznie. Przy tak sprzyjających warunkach pogodowych w lasach i na łąkach powietrze zaczyna wypełniać się srebrnymi nićmi przędnymi pająków. To zjawisko popularnie nazywane jest zjawiskiem babiego lata, które zwiastuje właśnie jeszcze takie piękne i słoneczne dni, których na pewno nie zabraknie. I nacieszmy się, drodzy Państwo, tą słoneczną pogodą w tym nadchodzącym tygodniu, bo niestety z końcem tygodnia czeka nas zdecydowane pogorszenie pogody. Szczegóły już za moment. Zapraszam.
A na koniec zaproszenie o godzinie dziewiętnastej na naszej antenie Klub Kultura, w nim dyrektorzy Opery Nowa i Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy. Teraz to wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszam. Do zobaczenia.